Witajcie, widzowie. Dzisiaj będziemy grać w taką fajną grę. A nie zbuduj na skarby, tylko coś takiego. Jakiś update za Climbing Simulator. Ja w to grałem, spróbowałem, ale nie mam żadnej łódki. I dzisiaj zrobimy to wszystko, to widzimy się w grze. Dobra, jesteśmy już w grze i bardzo dziwne to jest. Tylko przyszłem, a już mi... No bo dobra, nie będę tego mówić. O, dobra. I o co w tym chodzi? Albo nie, ja w to nie grałem. To o co w tym? Skaczę do wody. O! O! Ja muszę... A, muszę zbierać chyba... Tak, muszę zbierać rzeczy od oceanu. A, pestka. Wymaga 13 siły. Aha, fajnie. Dobra, zbieramy. Ale pamiętajcie, nie brudźcie oceanu, bo rybki mogą zginąć. Jak moja Tosia, czyli mój pies, który wczoraj zginął. Dedet. Proszę, coś innego dawaj. Dobra, muszę. Gdzie jest sprzedać? O, sell, dobra. O, dobra, i mam 57. A ile kosztuje pierw? Albo dobra, najpierw uzbierajmy sobie 850 kasy, albo ileś. No, uzbierajmy najpierw 900 kasy. To widzimy się, jak będę mieć. To wypatrzcie, ja to zobaczyłem, że tu są jakieś jajka za 20. Ej, to kupmy sobie jedno. O, ciekawe, co mi wypadnie. Tu. O, bocian! Pan bocian. Dobra, drugie. Znowu bocianek! Nazwę go Pan Piękny Bocian. Dobra, jeszcze. Dobra, ostatni, bo max można. Uuu, pelikan epicki. Dobra. To ile te, gdzie są? O, tu. Ile one? 14, 14, 10. No dobra, dobra. Pyk i ciup, i ciup. Dobra, i mamy trzy. O, one za mną chodzą.
To fajniutko. Dobra, wskoczę do łódki. Czy będą w wodzie? Co? Ale będą w łódce, czy... Są w łódce, patrzcie! Ja, jakie słodkie. A ile... Co one dają? One dają chyba kasę. Bo tego mi nie dają. Dobra. Ale ja muszę dzisiaj odblokować nową łódkę, bo to tak słabo bije. A nie mogę. Widzimy się, jak będę mieć całe. Dobra, i mam full, to sprzedajemy. I czy to będzie dawać kasę? Tak, to daje kasę. Dobra. To teraz to zbieramy na hita. To 800. A ile kosztuje pierwsza łódka? Jak to sprawdzić, ile kosztuje pierwsza łódka? Tylko... Czekaj. O, mam drugi level już. Tylko tu shop boat. No to tu, tak? O, coś. O, i pierwszy 850. 1200 za 7. Dobra, a ja tego nie kupuję. Nie. Wiem, że mam 5000 robuxów, ale tego nie kupuję. Na jakiś głupi statek. Zaakceptuj. No dobra, nic. Rebirth za 100 tysięcy. Dobra. No to ja sobie tu będę tak. 500 koszy. 500 kosi, si, si. Siry, tiry, tiri. Zaakceptuj wymianę. O, masz, masz, masz. Słabizna. Odwołaj. Dobra. Ja nie mogę. Ile mam tego zbierać? Widzowie, bo tam są jakieś upgrade'y. Ja chcę zrobić jedne, ale nie wiem, ile to będzie kosztowało mnie. Dlaczego 6? I int upgrade. Halo. O, lepsza łódź. O, mój... O, patrzcie! Tutaj ma takie rzeczy.
O dobra, to sobie ulepszyłem. Teraz mogę więcej zbierać. I szybciej chyba? Tak, szybciej jeżdżę. Dobra, tak to mogę zbierać, nie? Przecież ja tyle dostanę kasy. Zaraz będzie full. Tylko chwilę. O, dobra, full. Czekaj. Ile ja dostaję? Kup. A, za Robuxy to nie, nie, nie. A czy wszyscy są na tej mapie? Nikt nie jest na to. A, jest jakiś gość tam. Ale nikt, tylko oprócz tego chłopa jest tam. Ciekawe, co on ma do zbierania, bo tam nic nie ma. Albo może tak będzie, nie wiem. Zobaczymy. No, zbieraj to, dobra, lecimy do sprzedaży. Siedzicie to, no tutaj, dobrze. 164 siły. To jeszcze, jak będę mieć już cały plecak, to zainformuję. Dobra, mam fulla i lecimy tu sprzedać. Co? Tyle dostaję? To ja dzisiaj będę już mieć tą nową łódź. To a ja zainformuję, jak będę mieć już te 850. A widzowie, my sobie ulepszymy tą łódkę, bo ona tak słabo, wiecie, teraz tak robi. Wcześniej był AI. O. O, i mam takie. Dobra, i teraz to można jeździć. Mogę o wiele więcej, dobra. To widzimy się, jak znowu <laughs> będę mieć te 850. A widzowie, to byłoby na tyle, bo ja muszę już kończyć i jestem zmęczony to. A jeszcze muszę na zapas filmiki, to pa.